Mamy dzisiaj ostatnią operację. Jest to operacja, którą wykonuje się troszkę rzadziej, ale jest to operacja trudna. Mianowicie chodzi o to, że operujemy perforację przegrody nosowej. Tą operację ja przeprowadzam z dwóch dojść. Z dojścia zewnętrznego wytwarzam tutaj płat z przodu śluzówkowo-ochrzęstnowy i potem endoskopowo wytwarzam unaczyniony płat śluzówkowo-ochrzęstnowo-okostnowy i przesuwam z tyłu do przodu, tutaj z przodu lekko do tyłu i zamykam perforację. I pamiętajcie, żeby się nigdy nie skusić na, jak was ktoś namawia na zażywanie kokainy. Bo tutaj niestety pacjent się skusił, zaczął wąchać kokainę i wypadła mu wielka dziura. Więc narkotyki nie.